Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roger i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Script, czyli serii, w której pokazuję wam, jak pisać skrypty na wasz przecudowny serwer Minecraft. Dzisiaj bardzo ekscytujący odcinek, bo pokażę wam, jak robić dialogi e, na N P C-tach. E, wiem, że długo mnie nie było, w sumie to nie mam wytłumaczenia, dlaczego mnie nie było, e, po prostu mnie nie było, więc wracamy pełną parą. I oczywiście standardowo chciałem podziękować wam wszystkim za aktywność, którą pokazujecie pod odcinkami. Jest mi naprawdę bardzo miło, e, więc zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, zostawienia lajka, no i dołączeniu do e, mojego Discorda. Link macie oczywiście w opisie, e, więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pisania skryptu. Więc mm, pozwoliłem sobie stworzyć takiego mm, oto jegomościa, tutaj macie, o nazwie Wędrowiec, jest to po prostu N P C. Jeżeli będzie robi-, będziecie robić tego właśnie N P C-ta, to polecam wam pokolorować go jakimś tam kolorem, a to dlatego, że w przypadku, kiedy s-, na, stworzymy N P C-ta, który będzie się nazywać, nie wiem, na przykład Roger Dodger, czyli na przykład mój nick, to jak ja wejdę na serwer i klik, ktoś kliknie we mnie, no to pojawi się G U I, my tego byśmy nie chcieli, więc profilaktycznie zmieńcie sobie kolor. Więc ja stworzyłem sobie takiego mm, jegomościa o nazwie Wędrowiec. Więc, e, przechodzimy do naszego ulubionego edytora tek-, e, kodu. W moim przypadku jest to N, e, SkEditor. I pierwsze, co musimy zrobić, to załadować sobie nasz plik, e, do pamięci, tak? E, więc, e, wpiszemy tutaj ścieżkę, czyli w moim przypadku to będzie plugins, script, scripts, zmienne i tutaj nazwiemy sobie N P C kropka yaml i tą ścieżkę nazwiemy sobie po prostu N P C, e, files, tak? E, zapiszmy sobie, e, nasz, e, skrypt i zobaczmy, czy nam się stworzył właśnie ten, e, pliczek. Stworzył nam się, widzicie, stworzył się nam tu folder zmienne, a w środku N P C kropka yaml. Więc co robimy tutaj? Musimy sobie napisać nazwę naszego N P C-ta. Więc w moim przypadku, jak już wiecie, jest to wędrowiec. E, tutaj musimy nazwać, e, musimy wpisać sobie dialog. Zaraz powiem dlaczego. I D naszego dialogu, czyli teraz jeden. Question, question, answer i action.
Co to nam, e, co te rzeczy nam umożliwią? Więc pierwsze jest to nazwa naszego N P C-ta. Drugi to jest jakby podzmienna w środku tej e, zmiennej wędrowiec. Dialog. Jest to po to, że w razie czego gdybyśmy chcieli na przykład tu dodać jakieś zmienne, to oczywiście możemy. Więc ja lubię sobie to po prostu dawać w jakby podzmiennej dialog w liście. I D naszego dialogu, żeby po kliknięciu w ten dialog coś nam się, żeby skrypt wiedział, do jakiej, do jakiej listy zmiennych się odnosić. Question, czyli po prostu co nasza postać mówi, co gracz mówi do N P C-ta, żeby się nam to ładnie wyświetlało. Answer, czyli odpowiedź tego N P C-ta i action, czyli akcja tego N P C-ta, czyli tutaj będziemy mogli sobie na przykład wpisać jakąś komendę, tak? Więc y, przypiszmy sobie właśnie tutaj y, jakiś tam mm, przykładowy dialog, więc na przykład damy sobie witaj, jak się masz. To będzie to, co gracz, tu, gracz będzie mówić do e, N P C-ta i ten N P C może nam odpowiedzieć, więc na przykład napiszemy dzień dobry, moż, yy, mam dziś dobry dzień, więc masz tutaj diaksa, tak? Czyli ten N P C da nam diaksa i tutaj wpiszemy sobie komendę give i oczywiście w procentach player i tutaj wpiszemy diamond. Więc mamy tutaj już właśnie e, <clears throat> mamy tutaj właśnie już przykładowy dialog zrobiony. Jeszcze tutaj polecam y, zmienić wszystkie taby na spację, bo skrypt YAML nie lubi tabów. Więc y, teraz możemy sobie jeszcze raz przeładować ten pliczek i wrócić sobie do naszego y, N P C kropka S K, do naszego skryptu i stworzymy sobie teraz event, który będzie sprawdzać, będzie się wykonywać, kiedy klikniemy właśnie w tego N P C-ta. Więc y, używamy do tego eventu onRightClick on entity i tutaj musimy sprawdzić, czy ten, czy nazwa tego entity, czyli imię of event entity starts with i tutaj wykrywamy, czy ma ten kolorek. Jeżeli ma ten kolorek, to znaczy, że to jest N P C, N P C i, stwu-, i może nam coś powiedzieć, tak? Więc ja sobie stworzę jeszcze jedną e, zmienną, którą nazwię sobie name N P C i z, e, przydzielimy do tej zmiennej uncolored name of event entity. Tak, mamy tutaj już ładnie nazwę naszego entity. I teraz dla klarowności pokażę Wam, o, czy ja dobrze napisałem broadcast, broadcast. Dla klarowności pokażę Wam, że nam się wyświetli tutaj nazwa N P C name. O, to było name N P C, name N P C. I teraz zapiszmy sobie, przeładujmy skrypcik i jak klikniemy prawym, no to pokazuje nam się tutaj wędrowiec. Jeżeli stworzymy następnego N P C, który po prostu nazwiemy go N P C cre-, e, create wędrowiec. Tutaj jak klikniemy w niego, no to się nic nie dzieje, więc mamy tutaj wędrowca, który jest pokolorowany, a tutaj nie jest pokolorowany i on nie działa, a ten działa. Więc wróćmy sobie do naszego skryptu, skoro już wiemy, że działa na pewno. Stwórzmy sobie nowe G U I. Inventory chest with one row, czyli, em, ekwi-, e, menu z jednym rzędem, named, i tutaj na przykład możemy sobie poszaleć z kolorkami i na przykład zrobić to w taki sposób. E, dialog. I tutaj, e, o, jeszcze tu zapomniałem, i tutaj możemy dodać, e, N P C name i będzie nam się tu wyświetlać właśnie nazwa tego N P C-ta w polu dialogu. <clears throat> I teraz musimy otworzyć sobie te G U I, oczywiście, na gracza, tak? Więc przeładujmy sobie nasz skrypcik. O, coś tutaj, e, źle napisałem, to chyba powinno być chest inventory. Jeszcze raz zobaczmy. Działa? Działa, ale tu coś nie działa z jakichś przyczyn. E, dlaczego to nie działa? Name N P C. Aha, bo źle napisałem oczywiście. Name N P C. Przeładujmy sobie jeszcze raz. Jak widzicie, mamy dialog i wędrowiec, ale tu się to kompletnie nic nie pojawia, więc musimy to oczywiście zmienić, tak? Więc w środku tego naszego G U I chcielibyśmy stworzyć właśnie, em, chcielibyśmy stworzyć, em, opcję dialogową, która będzie się nazywać Witaj, jak się masz. Do tego, e, użyjemy sobie pętli scri-, e, loop YAML node, no, e, keys, e, node keys, czyli loopujemy sobie przez, em, no, e, loopujemy sobie nody wewnątrz tej listy, e, tutaj. Zmień, właśnie sobie poszukamy tutaj loop YAML node keys i tutaj damy sobie name N P C kropka dialog from N P C files. I teraz zobaczmy, co tu się stanie, jeżeli rzeczywiście to tak zrobimy. Loop value po prostu sobie z-, e, zloopujemy i zobaczmy, co się tu stanie. Klikniemy prawym i jak widzicie, wyświetla nam się tu jedynka. Czyli to jest po prostu nasze I D tego właśnie dialogu, więc będziemy mogli sobie do, będziemy mogli, e, dostać się właśnie do tych zmiennych, które nam interesują. I to działa w taki sposób, że nawet jeżeli sobie tutaj zrobimy drugi dialog, to też nam się wykona pięknie. Zresztą pokażę Wam za chwileczkę, tak? Więc jeżeli wiemy, że I D tego dialogu to jest właśnie, e, loop value, to sobie oczywiście zmienimy na jako, jako, em, em, jako um, zmienne I D. I teraz może sobie zmieńmy właśnie, stwórzmy nową zmienną, którą nazwiemy sobie dialog icon, czyli ikona naszego dialogu, to paper, named i tutaj możemy sobie właśnie dać ja, o może ja, i tutaj w sumie musimy jeszcze dodać coś takiego jak e, question, po prostu, czyli e, pytanie naszego bohatera, powiedzmy, do script yam value podajemy nazwę naszego N P C, name N P C, kropka, I D, tak? I tutaj musimy jeszcze dać kropka question. Tak, więc mamy tutaj e, name of name N P C, to jest wędrowiec. Potem musimy tutaj, o, zapomniałem dialog napisać, e, dialog, kropka. E, czy dobrze to wszystko napisałem? Tak, więc mamy tutaj name N P C, czyli w tym przypadku będzie to wędrowiec. Potem skrypt sobie szuka dialogu, a następnie wyszukuje z loop value I D i przechodzi sobie do zmiennej, która nazywa się question, tak? Więc jeszcze tu to dokończymy sobie i damy N P C files. Więc mamy tutaj już question, więc możemy sobie tu dodać e, f question, tak? With, e, i tutaj chyba to tyle. I teraz możemy jeszcze sobie dodać metadata value e, dialog I D of dialog icon tu i tutaj damy I D. O co tu chodzi? E, tworzymy sobie taką metadatę, e, czyli taką typ zmiennej, który możemy przypisywać do różnych entity, e, również do itemów, tak? Więc możemy sobie tu stworzyć właśnie um, zmienną o nazwie dialog I D, tak mi się zresztą wydaje. Sprawdźmy, czy to w ogóle działa, bo nie jestem pewny. Wpadłem na ten pomysł przed chwilą, więc zobaczmy, czy to zadziała. Chyba działa, więc chyba można to tak e, zrobić. Więc teraz, skoro już stworzyliśmy właśnie e, naszą ikonkę, którą jest to po prostu papier o nazwie właśnie e, ja dwukropek question, więc po prostu dojdziemy sobie to dialog icon, czyli tą zmienną z itemem, to G U I i teraz możemy sobie przeładować i sprawdzić, czy to zadziała. Patrzcie, widzicie? Mamy tutaj naszą opcję dialogową z YAMLa. Jak fajnie to wygląda, tak? I w sumie mogę Wam od razu pokazać, że to działa też yy, z, jak dodamy sobie więcej niż, oj kurde no, yy, działa to więcej niż jeden raz, więc oj, coś tutaj się popsuło, muszę sobie, o, e, Oj, widzicie? jeden, dwa, trzy. Tak. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. I tutaj możemy sobie na przykład wpisać e, jak, jak, o, jak dojść do zamku. I tutaj możemy mu na przykład dać, mm, o to w sumie możemy tu usunąć niepotrzebne nam akcji. Idź prosto. Idź prosto po prostu, tak? I teraz Wam pokażę, zmienimy tylko sobie I D tej, tego dialogu na inny. Przeładujemy skrypt i teraz, jak widzicie, dodaliśmy następną opcję dialogową i to wszystko działa. Tylko problem jest taki, że jak klikniemy, to się nic nie dzieje, tak? Więc musimy dodać właśnie funkcjonalność naszemu skryptowi. Tutaj usuniemy sobie spacje niepotrzebne. <clears throat> I teraz on inventory click, czyli event, który sprawdza nam, czy kliknęliśmy w, w ekwipunek. Musimy sprawdzić, czy name of event inventory starts with i tutaj możemy skopiować tą część, czyli wiadomo, że menu, w które klikamy, to jest dialog. Oczywiście kancelujemy sobie event, żeby ludzie nie mogli wyciągać z tego, z tego, yy, yy, z tego okienka nic, tak? Nie chcemy tego, żeby to tak się działo, więc po prostu kancelujemy sobie event i chcemy sprawdzić, czy I D, które, yy, jeżeli jak klikniemy właśnie w ikonkę, czy I D z tego metadaty nam zwróci to, więc przepiszmy sobie to w sumie. <clears throat> Set, me, set I D to metadata value dialog I D of, of event slot chyba, event item chyba. I damy sobie broadcast, żeby zobaczyć, czy to zadziała. Nie jestem pewny, czy ten event item zadziała, ale zobaczmy, czy to może nam zadziała. It item stack is not a metadata holder. Event slot. Tak zadziała. Event slot is not metadata holder. Widzicie, więc to nie działa, więc musimy to jakoś inaczej załatwić. Więc co robimy? Możemy sobie dodać po prostu coś, co ja robię na moim serwerze, czyli po prostu dodajemy sobie do lore I D, tak? Więc dajemy sobie I D do lore naszego ekwipunku i teraz, o, jeszcze tutaj coś się jeszcze popsuło, więc jeszcze sobie tylko tutaj usunę te wszystkie rzeczy. Eee, paper named, aha, bo jeszcze tutaj musimy with lore, tak? Więc przeładujmy sobie jeszcze raz. Jak widzicie, nam mamy tutaj, zmienia się nam I D. Wiadomo, nie jest to idealne, ale myślę, że nikomu to za bardzo nie będzie przeszkadzać, jak właśnie te I D będzie się pojawiać. I teraz musimy sobie właśnie wyciągnąć te I D z lore o naszego yy, itemka, tak, w który klikamy. Więc stworzymy sobie po prostu I D to e, first line of lore of event item. Najlepiej, żebyśmy sobie to dali uncolored, żebyśmy już nie musieli zmieniać po prostu tego e, and osiem na puste, na puste e, e, usuwać po prostu z tego stringa. Nie jest to nam potrzebne, więc e, ułatwimy sobie trochę życie. Następnie dajemy replace all I D with, with nic, czyli usuwamy sobie to z, z lore, tak, tutaj. I teraz zobaczmy, czy to zadziała. Damy broadcast I D. I teraz zobaczmy, czy to zadziała. Przeładowujemy i klikniemy sobie na przykład w I D jeden. Widzicie? Wyświetla nam się tu jeden i wyświetla nam się tu dwa. Więc już jesteśmy prawie w domciu. I co robimy? Mamy tutaj I D, więc możemy teraz dodać answer, tak? Czyli answer to script YAML value. I teraz w sumie też potrzebujemy nazwę naszego N P C-ta, więc N P C, yy, albo żebyśmy byli konsekwentni w nazywaniu, N P C, e, name N P C to e, uncolore, o, uncolored name of event inventory, czyli ściągniemy sobie po prostu, e, ściągniemy sobie po prostu nazwę tego e, N P C-ta z G U I, tak? Czyli po prostu wyciągniemy sobie tą część. E, dajemy sobie uncolored name of event, event inventory i damy replace all. I tutaj możemy sobie właśnie e, ściągnąć tą część. Tylko usuniemy sobie kolory, czyli po prostu w tym przypadku to będzie po prostu e, dialog i spacja with nic in name N P C. I teraz, skoro mamy N P C, e, nazwę naszego N P C i I D, tak jak widzicie, mamy tutaj wędrowiec, czyli to nasz e, name N P C i e, I D naszego e, dialogu. I tutaj możemy już dostać się do zmiennej, która nas interesuje, czyli w tym przypadku answer. Więc dajmy sobie tutaj teraz tak. Name N P C, kropka, dialog, kropka, I D, kropka, answer, tak? Czyli dodaliśmy, e, dodaliśmy ścieżkę tutaj answer do tego miejsca, tak? Więc teraz możemy sobie jeszcze zamknąć tą linijkę poprzez wskazanie, z jakiego pliku chcemy to wziąć, czyli w naszym przypadku to jest N P C files. I teraz możemy w sumie zamknąć inventory of player i wyświetlić nam e, N P C yy, albo N P C name, dwukropek i tutaj answer, więc wyświetli nam się czas, na czacie odpowiedź od naszego N P C. Ta jeszcze sobie tak pokolorujemy, że to ładnie wyglądało. Oj, tutaj widzę, że panoszy się hołota, więc dajcie mi chwilę, ja to wszystko załatwię. I teraz zapiszmy sobie nasz pliczek i przeładujmy sobie naszego N P C-ta. I teraz patrzcie, klikamy witaj, jak się masz. Dzień dobry, mam dziś dobry dzień, więc masz tutaj diaksa. Widzicie? Działa nam pięknie. Jak dojść do zamku? Idź prosto. Jak widzicie, działa nam to świetnie, oprócz jednej małej rzeczy, czyli naszej e, części action, tak? Więc musimy teraz sobie sprawdzić tutaj, czy właśnie ta linijka istnieje, bo nie za każdym razem chcemy, żeby jakiś dialog nam wykonywał jakąś komendę. Czasami tego po prostu nie chcemy. Więc musimy sprawdzić if script yaml value i tutaj podajemy sobie naszą ścieżkę, żeby nie męczyć się. Kropka action, czyli zamiast answer dajemy action from N P C files is set. Czyli jeżeli zmienna o nazwie action jest setowana, pod, jest ustawiona w, <clears throat> w ścieżce naszego dialogu, to wtedy coś zrobimy. W tym przypadku jest to po prostu e, dostanie komendy, tak? Więc damy sobie tu po prostu zmienną jako command. Tu script, o, script yaml value. Podamy tutaj ścieżkę, skopiujemy, bądźmy leniwi, nie ma nic w tym złego. I możemy dać coś takiego jak execute console command, czyli wykonujemy sobie komendę z konsoli. Przeładujmy i teraz zobaczmy, czy da nam diaksa. Witaj, jak się masz. Coś tutaj nie zadziałało z jakichś przyczyn. Zobaczmy, czy w ogóle to nam wyświetla, tak? Skopiujemy jeszcze raz. Give player diamond, czyli co tutaj jest execute console command. Może tu trzeba to w taki sposób zrobić, nie jestem pewny. Zobaczmy, czy to zadziała. Script reload. Też tutaj widzę. Aha, ja wiem dlaczego. Bo tutaj mieliśmy sobie e, e, player i oczywiście jest to string, więc nie rozumie to e, nasz skrypt, e, że tam ma być nick gracza, więc musimy sobie sprawdzić if command contain i damy sobie tutaj, a może zmieńmy to po prostu, żeby jeszcze nie, nie robić sobie więcej problemów. Damy sobie tu po prostu takie coś, player, czyli jakby Damy sobie tutaj po prostu player, więc e, damy sobie tak, player, czyli jeżeli nasz e, tekst z actiona posiada player, to wtedy sobie e, zamienimy tego właśnie playera na nick gracza, tak? Więc replace all player with player in command, tak? I teraz zobaczmy, czy to zadziała. Podajemy, przeładowujemy sobie skrypcik i pytamy się, jak się masz. I jak widzicie, dało nam sześćdziesiąt cztery diaksy, e, więc jest to całk-, e, działa to całkiem dobrze. Jak myślę, że jak damy tutaj jeden, to to będzie dało, dawało nam tylko jeden, z tego co... Nie, nie będzie dawało nam chyba jeden. Zobaczmy, czy jeszcze... Nie jest, nie, nie do końca pamiętam, jak się używa tej komendy. O, działa. Widzicie? Działa nam tutaj właśnie give player diamond jeden, czyli daje nam jednego diaksa. I jak klikniemy sobie jak dojść do zamku, to się dzieje absolutnie nic. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnij o zostawieniu like, lajka i wejścia na Discordzie, podzielenie się właśnie z wszystkimi, jakie N P C ty z-, właśnie stworzyłeś za pomocą tego poradnika. E, no to co? To tyle. Mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze raz to powiem, bo mam naprawdę taką nadzieję, że Wam się podobało i ten poradnik Wam się przydał. Więc to na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!